Ten materiał zawiera sceny, które mogą być wstrząsające. Tak wyglądała akcja ratunkowa rozbitków, którzy przetrwali katastrofę samolotu pasażerskiego w pobliżu Aktau w Kazachstanie. Nagranie świadka pokazuje miejsce katastrofy, w wyniku której wielu pasażerów zostało uznanych za zmarłych. Kazachskie władze poinformowały, że na pokładzie samolotu obsługiwanego przez azerskie linie lotnicze znajdowały się 62 osoby oraz pięcioosobowa załoga. Uratowano co najmniej 32 pasażerów. Ocalałych, w tym dwoje dzieci, przewieziono do pobliskiego szpitala, gdzie otrzymują pomoc medyczną. Linie Azerbajdzan Airlines poinformowały, że samolot Embraer 190 leciał z Baku do Groznego, stolicy Czeczenii na południu Rosji. Samolot przeleciał setki kilometrów poza planowaną trasą i rozbił się po przeciwnej stronie Morza Kaspijskiego, w pobliżu miasta Aktau w Kazachstanie. Rosyjski nadzór lotniczy zasugerował, że do awaryjnego lądowania pilota mogło zmusić uderzenie ptaka. Władze nie wyjaśniły natomiast, dlaczego samolot przekroczył Morze Kaspijskie. Katastrofa wydarzyła się krótko po atakach dronów na południową Rosję. Aktywność dronów w przeszłości powodowała zamykanie lotnisk w tym regionie, a co najmniej jedno z nich było nieczynne w środowy poranek. Ramzan Kadyrow, wspierany przez Kreml przywódca Czeczenii, oświadczył, że niektórzy z hospitalizowanych znajdują się w stanie ciężkim. Władze Kazachstanu ogłosiły, że powołano komisję rządową do zbadania przyczyn katastrofy.